Czy wiesz, że granice Polski to nie tylko linie na mapie, ale świadectwo niezwykłych wydarzeń, które wstrząsnęły całym narodem? Od dramatycznych rozbiorów, które już w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku rozpoczęły erę zagłady, po współczesne ustalenia, które nadal wpływają na naszą pozycję w Europie. Historia granic Polski kryje w sobie historię pełne determinacji, poświęcenia i walki o tożsamość narodową. Przypomnijmy sobie czasy, gdy w wyniku trzech rozbiorów Polska została podzielona między Prusy, Rosję i Austrię. To był moment, gdy narodowa duma została dosłownie wymazana z mapy, a jednocześnie zrodziła się chęć walki o odzyskanie niepodległości. Nie sposób zapomnieć o bohaterstwie pokoleń, które mimo brutalnej rzeczywistości zaborów potrafiły podnieść głos i walczyć o przyszłość kraju. W okresie powojennym, podczas konferencji w Jałcie i Poczdamie, ustalano nowe granice, które miały zadecydować o powrocie Polski na mapę Europy. Choć wiele z tych decyzji budziło kontrowersje, to właśnie one ukształtowały dzisiejszy kształt naszej ojczyzny. Widzimy je na każdym kroku, od granicy wzdłuż Odry i Nysy Łużyckiej, która stała się symbolem nowej ery, po regiony, które przeszły trudną transformację społeczno-gospodarczą. Dziś, gdy patrzymy na mapę Polski, widzimy nie tylko terytorium, ale również świadectwo nieustającej walki o wolność i tożsamość. Te historyczne momenty, pełne dramatyzmu i determinacji, mają wpływ na nasze życie tu i teraz. Kształtują dyskusje polityczne, kulturowe i społeczne. To właśnie one nadają głęboki sens naszym współczesnym wyzwaniom i aspiracjom. Przygotuj się na podróż, która pozwoli Ci odkryć tajemnice przeszłości, a jednocześnie zrozumieć, jak dawne decyzje polityczne wpływają na współczesny krajobraz Polski. Ta opowieść o granicach to nie tylko lekcja historii, to żywa narracja, która łączy dramatyzm dawnych czasów z realiami dzisiejszego świata. Zostań z nami, aby poznać sekrety, które uczyniły naszą Polskę tym, czym jest dzisiaj. Wyobraź sobie Polskę, w której granice nie są już sztywną, historyczną linią, lecz dynamicznym rezultatem współczesnych wyzwań i szans. Rozważmy kilka konkretnych scenariuszy, które pozwolą Ci lepiej zobrazować, jak takie zmiany mogłyby wyglądać. Pierwszy scenariusz zakłada delikatne korekty wynikające z wyzwań klimatycznych i gospodarczych. Wyobraź sobie, że w wyniku nasilających się powodzi w rejonie Odry i Nysy Łużyckiej naturalne koryta wodne zmieniają swój bieg. Taka zmiana mogłaby wymusić renegocjację granic z Niemcami, aby uwzględnić nowe, bezpieczniejsze strefy zalewowe. Choć przesunięcia te byłyby niewielkie, miałyby ogromny wpływ na lokalne społeczności, infrastrukturę i gospodarkę regionu. Drugi scenariusz to radykalne zmiany wynikające z globalnych przemian politycznych. Wyobraź sobie dynamicznie zmieniające się sojusze w Europie Środkowo-Wschodniej, gdzie niespodziewany kryzys międzynarodowy lub przeobrażenie układu sił na kontynencie prowadzi do intensywnych negocjacji dotyczących granic. W takim kontekście strategiczne regiony, takie jak Śląsk, a nawet historycznie ważne miasta, mogą stać się przedmiotem sporów. Wyjątkowym przykładem jest Lwów, miasto, które przez wieki było kluczowym ośrodkiem kulturowym i administracyjnym Polski, a obecnie leży w granicach Ukrainy. W takim scenariuszu mogłoby dojść do prób przywrócenia Lwowa do współczesnej Polski, co wywołałoby burzę emocji i dyskusji nie tylko na arenie międzynarodowej, ale także w samym sercu Polaków. Taki dramatyczny zwrot mógłby wpłynąć na relacje gospodarcze, kulturalne oraz na tożsamość narodową, przypominając o utraconych historiach i otwierając nowy rozdział w relacjach sąsiedzkich. Trzeci scenariusz dotyczy transformacji demograficznej i społecznej. Przyszłość może przynieść masową migrację ludności, która zmusi państwa do ponownego zdefiniowania granic administracyjnych. Dynamiczne przepływy ludzi, kulturowe mieszanki i nowe ośrodki życia publicznego sprawią, że granice staną się bardziej płynne i elastyczne, wyznaczane nie tylko przez politykę, ale również przez realne potrzeby społeczne. Wyobraź sobie Polskę, która staje się jednym z najbardziej dynamicznych centrów innowacji w Europie, nie tylko dzięki sprzyjającej polityce fiskalnej, ale przede wszystkim dzięki intensywnym inwestycjom w edukację, infrastrukturę oraz rozwój sektora kreatywnego. Według G U S P K B Polski w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wzrósł o prawie trzy procent, a prognozy na kolejne lata sugerują stabilny, średnioroczny wzrost na podobnym poziomie. Na przestrzeni ostatnich pięciu lat inwestycje w sektor I T i nowe technologie wzrosły średnio o dwanaście procent rocznie. Warto tu zaznaczyć, że liczba startupów w Polsce wzrosła z około dwóch tysięcy w dwa tysiące dziewiętnastym roku do czterech tysięcy w dwa tysiące dwudziestym czwartym. To znaczny, który plasuje Polskę w czołówce regionu Europy Środkowo-Wschodniej i daje potencjał do kolejnego wzrostu w nadchodzących latach. Nowoczesne inkubatory oraz parki technologiczne, takie jak w Warszawie czy Wrocławiu, generują już ponad miliard złotych rocznie, a ich wpływ na tworzenie miejsc pracy jest niebagatelny. Zatrudnienie w sektorze nowych technologii wzrosło o kilkanaście procent w ciągu ostatnich kilku lat. Rewitalizacja edukacji jest kolejnym filarem tej transformacji. Programy współpracy między uczelniami a przemysłem, dofinansowywane przez fundusze unijne, przyczyniły się do wzrostu liczby absolwentów kierunków technicznych o dwadzieścia procent w ciągu ostatnich trzech lat. Wprowadzenie nowoczesnych technologii w szkołach podstawowych i średnich z wykorzystaniem interaktywnych platform edukacyjnych zwiększyło efektywność nauczania o jedną czwartą według raportów Ministerstwa Edukacji. Inteligentne miasta również odgrywają kluczową rolę. Projekty modernizacji infrastruktury miejskiej z budżetami sięgającymi nawet dziesięć miliardów złotych przyciągają inwestorów zagranicznych. Polska odnotowuje wzrost zagranicznych inwestycji. Dzięki takim przedsięwzięciom polskie miasta stają się żywymi laboratoriami innowacji, inteligentne systemy transportowe, zrównoważona gospodarka odpadami czy nowoczesne sieci energetyczne podnoszą jakość życia mieszkańców i wspierają rozwój lokalnych przedsiębiorstw. Zmiana granic Polski niesie za sobą szereg złożonych geopolitycznych konsekwencji, które wpłyną na bezpieczeństwo narodowe, relacje międzynarodowe, a także na współpracę regionalną. Nowy układ granic może stać się punktem wyjścia do redefinicji sojuszy, zarówno w ramach NATO, jak i w kontekście współpracy bilateralnej z sąsiadującymi krajami. Przykładowo, przesunięcia graniczne mogą zmusić Polskę do renegocjacji warunków współpracy z Niemcami czy Ukrainą, co przełoży się na nowe, strategiczne partnerstwa, ale także potencjalne tarcia wynikające z historycznych pretensji i różnic kulturowych. Z punktu widzenia bezpieczeństwa narodowego, zmienione granice mogą wpłynąć na zwiększenie lub zmniejszenie zagrożeń wynikających z migracji, handlu nielegalnymi towarami czy przemytem broni.
W przypadku przesunięcia granicy na korzyść Polski możemy zaobserwować zwiększenie kontroli nad obszarami kluczowymi dla bezpieczeństwa energetycznego i transportowego, na przykład w rejonach bogatych w zasoby naturalne lub strategiczne drogi komunikacyjne. Wzrost inwestycji w nowoczesne technologie monitoringu granicznego oraz rozwój wspólnych patroli międzynarodowych mogą przyczynić się do zwiększenia stabilności regionu. Zmiany graniczne wpłyną także na współpracę regionalną, zwłaszcza w ramach inicjatyw takich jak Grupa Wyszehradzka czy Partnerstwo Wschodnie. Polska, redefiniując swoje granice, mogłaby stać się kluczowym graczem w regionie, wykorzystując nowe możliwości do koordynacji działań wspólnych projektów infrastrukturalnych, energetycznych czy obronnych. Nowy układ granic może również sprzyjać zacieśnieniu relacji z krajami Europy Środkowej, co przyczyni się do lepszej koordynacji polityki migracyjnej oraz walki z transgranicznym przestępczością. Jednakże zmiany te niosą ze sobą również ryzyko eskalacji konfliktów, zwłaszcza w sytuacji, gdy historyczne pretensje i tożsamości narodowe zostaną ponownie podgrzane. Dlatego też, aby wykorzystać potencjał nowego układu granic, niezbędne jest wdrożenie dialogu dyplomatycznego oraz mechanizmów rozwiązywania sporów, które zminimalizują ryzyko nieporozumień. W ten sposób Polska mogłaby umocnić swoją geostrategiczną pozycję, budując silne, oparte na wzajemnym szacunku relacje z sąsiadami, co w dłuższej perspektywie przyczyni się do stabilizacji regionu i wzrostu bezpieczeństwa narodowego. Zmiana granic Polski mogłaby wywołać szereg głębokich reperkusji społecznych, kulturowych i ekonomicznych, kształtując tożsamość narodową na nowo. Przede wszystkim przesunięcia granic wpływałyby na demografię kraju. Nowe układy terytorialne mogłyby przyczynić się do wzrostu lub spadku populacji w poszczególnych regionach. Na przykład, według danych G U S, migracje wewnętrzne w Polsce w ciągu ostatnich pięciu lat wzrosły średnio o osiem procent, co sugeruje, że nawet niewielkie zmiany graniczne mogą znacząco wpłynąć na rozkład ludności i stworzyć nowe wyzwania dla lokalnych samorządów. W kontekście kulturowym zmiana granic może przynieść zarówno bogactwo mieszanki kulturowej, jak i napięcia wynikające z integracji mniejszości. Nowe terytoria mogłyby stać się miejscem spotkania różnych tradycji, na przykład rejon dawnych granic z krajami o silnych wpływach słowiańskich, germańskich czy tureckich mógłby zyskać unikalny charakter kulturowy, podobnie jak niektóre regiony Europy Środkowej. Z drugiej strony integracja mniejszości, przesiedlenia oraz rekonstrukcja tożsamości narodowej mogą generować konflikty. Statystyki z krajów, które przeszły podobne procesy, pokazują, że w początkowej fazie integracji napięcia społeczne mogą wzrosnąć nawet o piętnaście procent w porównaniu do okresu stabilizacji. Ekonomicznie nowe granice stworzyłyby zarówno możliwości, jak i wyzwania. Przesunięcia terytorialne mogłyby umożliwić lepszą alokację zasobów, rozwój infrastruktury i efektywniejszą dystrybucję inwestycji. Przykładowo, regiony dotychczas marginalizowane mogłyby otrzymać wsparcie finansowe na poziomie nawet siedem procent P K B, co zwiększyłoby ich konkurencyjność. Warto też zauważyć, że wraz z nowym układem granic pojawiłaby się potrzeba reorganizacji administracyjnej, co mogłoby wpłynąć na wzrost zatrudnienia w sektorze publicznym o kilka procent.
Pamiętaj, że ten odcinek to tylko jeden z serii CoByByloGdyby, gdzie eksplorujemy alternatywne scenariusze naszej rzeczywistości. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw subskrypcję i like, to bardzo pomaga. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.